Witam Was bardzo serdecznie. Mam na imię Dominika i to jest mój nowy podcast. Dzisiaj porozmawiamy sobie bardzo króciutko o tym, kiedy stosujemy słówko zaraz i kiedy stosujemy słówko teraz. Jeżeli chodzi o słówko teraz, stosujemy go, gdy dana czynność ma miejsce w tym momencie. Czyli teraz nagrywam podcast. Teraz uczę się języka polskiego. To znaczy, że ja mam wyjętą książkę i czytam, piszę, uczę się w tym momencie. Albo teraz zmywam naczynia. Tak, zmywam naczynia. Naczynia to oczywiście pasuda. Kolejne zastosowanie tego słowa dotyczy sytuacji, która ma miejsce przez dłuższy czas, związana jest z naszym stanem. Teraz mieszkam w Polsce. Ja rok temu mogłam mieszkać na Ukrainie, ale teraz mieszkam w Polsce. Inny przykład. Teraz mamy epidemię. To znaczy, że to dzieje się przez dłuższy czas, ale utrzymuje się nadal. Albo teraz jestem bardzo zmęczony. To z kolei zdanie dotyczy mojego stanu, który ma miejsce w tym momencie. Czyli z jednej strony mamy słówko teraz odnoszące się do tego momentu konkretnego, z drugiej strony mamy słówko teraz, które odnosi się do jakiejś sytuacji utrzymującej się przez dłuższy czas. Z kolei słówko zaraz stosujemy, kiedy upływa jakaś minuta, sekunda od danej czynności. Czyli słowo zaraz odnosi się do przyszłości. Na przykład mama woła mnie na obiad. Dominika, obiad! Ja odpowiadam. Dobrze, zaraz przyjdę. Teraz nie mogę, uczę się polskiego. Zaraz przyjdę. To znaczy, że upłynie pięć minut, może trzy, może dwie. I ja przyjdę, zjem ten obiad. Tak? Kolejny przykład. Kiedyś dzwonię do kosmetyczki z Ukrainy i pytam, czy mogę zapisać się na zrobienie paznokci. A ona mówi do mnie, dobrze, dobrze, ja teraz sprawdzę w kalendarzu. Nie. Ona zrobiła błąd. Powinna powiedzieć, zaraz sprawdzę. To znaczy, że ona otworzy ten kalendarz i upłynie wtedy, nie wiem, sekunda, dwie i ona dopiero sprawdzi. Czyli powinna powiedzieć, zaraz sprawdzę.
Tak? Pamiętajcie o tym, bo to słówko zaraz jest bardzo ważne, a ono strasznie uczniom się myli, nie wiedzą, kiedy powiedzieć zaraz, kiedy teraz i wywołuje to bardzo dużo problemów. Mam nadzieję, że trochę Wam się rozjaśniło. Zapraszam Was serdecznie do słuchania moich podcastów i do zobaczenia.